Co by się stało, gdybyśmy mogli wybierać, jak się starzejemy? Wyobraź sobie, że każdy z nas ma możliwość zadecydowania, w jakim tempie i w jakiej formie przechodzi przez proces starzenia. To pytanie nie tylko intryguje, ale również stawia przed nami wiele dylematów etycznych i filozoficznych. Jakie konsekwencje miałoby to dla naszego zdrowia psychicznego? Czy wolelibyśmy zachować młodość w ciele, ale z doświadczeniem życiowym? Czy może starzeć się w pełni, ciesząc się mądrością lat? Może pojawiłby się nowy podział społeczny, gdzie młodość stałaby się luksusem dostępnym tylko dla wybranych, a ci, którzy nie mogą sobie na to pozwolić, byliby marginalizowani. Jak wpłynęłoby to na nasze relacje z innymi? Czy zaczęlibyśmy ignorować starszych, którzy nie wybrali opóźnionego starzenia? A co z biologicznymi skutkami takiego wyboru? Czy nasza planeta byłaby w stanie znieść niekończący się wzrost populacji wiecznie młodych? W końcu, jakie byłoby znaczenie życia, jeśli moglibyśmy je dowolnie wydłużać? To pytanie zmusza nas do głębokiej refleksji nad prawdziwą wartością życia i starzenia się, a także nad tym, co naprawdę czyni nas ludźmi.